Siemano, witajcie w kolejnym odcinku Minecraft Mody, tym razem szósty i jednak znalazłem lepsze intro. No nie, mo- nie mogłem się powstrzymać, żeby nagrać od razu z tym intrem. Postanowiłem, że to będzie jednak moje nowe intro i jest bardzo fajne. Ale dobra, zacznijmy. Kolejny mod. Mod, jest to mod, który jest właściwie jest jednym z najbardziej popularnych Minions mod. Dodaje nam taką jakby pałkę, mogę powiedzieć, różdżkę diabelską, dzięki której dostajemy takie swoich słów, które nam mogą budować tam, mm, kopać co chcemy. Oczywiście, żeby to zrobić, musimy popełnić grzech, żeby ich wezwać, bo to, jak już mówiłem, jest diabelska różdżka. Ale myślę, że jest to bardzo fajny mod. Yy, I co ja chciałem powiedzieć jeszcze? Chciałem jeszcze powiedzieć, że yy, możemy yy, ustawić tym minionsom właśnie ile mają kopać, gdzie mają kopać, a potem mogą nam oddać właśnie te wszystkie rzeczy. Myślę, że Wam pomogłem i mam nadzieję, że Wam pomogłem. A na razie dziękuję. Cześć.